Drzwi.
To jest...
What the fuck?
To masz uran rzeczywiście na tony czy na kilogramy?
Uran, zegajki rosyjskie, radzieckie, no. Takie też jest.
Zestaw 100 sztuk, długopisy reklamowe Uran. Co tutaj jeszcze jest? Uran Y. Myszka gamingowa, mysz dla graczy bezprzewodowa. Co? Ale to...
Uran do kupienia.
Czemu to... No, czekaj.
Wszystko.
Uran.
Musisz na ten podkreślić pierwiastek chemiczny, nie wiem.
O, na Allegro wchodzę. Jest uran.
A zakupy.
A to drzwi wyjściowe jakiś uran.
Kurde. A to ci...
A świecą się? Zobacz.
Świecą się, odbłyskowe.
No, no może, bo
<laughs>
O kurwa.
to jest szkło uranowe. Dobra, ja już mogę do was iść, tylko odbiorę sobie nagrody.
Aha.
Ej, bo ja sam gram.
No bo nas ładuje dopiero.
No to kurwa, żeś wybrał moment.
No to tak samo jak ja z tym postalem, nie?
No ale no to zagrajcie sobie jedno.
Odpaliłem po pół godzinie, cyk, dobra, on mówi, dałem kod na stronę, dobra, nie? Fajnie.
To mogłem w Criminality grać, jak Speediego nie ma jeszcze.
Dobra, no to już wyjdziemy, nie? Z meczu.
Nie, po co?
A co, grasz dalej?
No poczekam, aż wy skończycie, ile to poczekać.
No nie, no gdzie, no.
No tu.
Zrobimy speedrun.
No dobra, to ja się zajmę drzwiami, a wy możecie robić speedrun.
Ała.
Ty się zajmiesz.
Au, au, ała.
Ja się zajmę drzwiami.
O, no i mój mikrofon działa.
Ała. Jezus Maria.
Co się stało się?
Szczękościsku dostałem.
No to słabo. O jednak mój bark. Ziewnąłem tak rozlegle, słuchajcie, że aż mi się bark rozciągnął tak daleko, że po prostu mnie zabolał. Nie? Niewiarygodne. Jak to samo... A nie, jeszcze nie ma.
A dodaliście itemy?
Nie?
Ja też nie.
No to speedrun.
TSG?
To!
Dawałeś im tam itemy?
O kurwa. To ty od tego byłeś przecież zawsze.
No.
<laughs>
<laughs> Rozumiem.
Zostawcie mi Dota. Ten mały laserek.
To niech się załadujesz, nie? Jeszcze. O, jesteś chyba już? Jesteś. Dobra, git. Czy coś tu jest wartego uwagi? Co to jest? To jest chyba ten IMF. Ale gdzie tu się odpala, żeby ruszyć? Te drzwi? A, bo tu Unrama jeszcze lewitujesz, jeszcze się ładujesz. Okay.
Duch nie opętał. Nowy, wytłumacz mi jedno.
No.
Czemu jak sam sobie grałem przed chwilą, to słyszałem twój głos jako duch?
No bo ja jestem jeszcze nienarodzony. Jestem takim...
On jest nowy.
Tak. Żeby złapać ducha, ja muszę się poczuć jak duch, wiesz, rozumiesz, o co chodzi. Ja praktykuję po prostu. Duchostan.
Dobra, jakie itemy są? Okej, laserek jest. Masz latarki?
O co to latarka?
No właśnie, bo wy macie tam tylko jedną.
Dobra, Spirit Box jest.
Jak to otworzyć? Jak otworzyć te wrota? Halo?
Biorę kamerę
O, Freddy FNAF.
Otworzyłem.
i...
Freddy FNAF.
O, biorę temperaturę.
Ale wiesz, co się okazało? TSG? Ostatnio tak zauważyłem, Utram mi wyjaśnił, że...
The fuck is that?
Ale nie mam klucza. Wyjaśnił mi Unrama, że generalnie czasami te pokoje, czasami, no te pokoje po prostu respią się randomowo i nie zawsze jest Freddy FNAF, wiesz? Niestety.
O, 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 o,
Ty! To widzisz?
Co?
Wyślę potem na jakiś...
o, o, o.
Wyślę wam.
Co to jest na górze? Te drzwi?
<laughs> Właśnie też nie widzę.
Skąd tu są drzwi?
Co wy tam robicie?
<laughs> Wyślę ci screena.
A one się niczego nie trzymają nawet.
<laughs> Co wy tam robicie? Jak ja zobaczę latające drzwi...
No właśnie, skąd wiedziałeś? To ty je tutaj wstawiłeś?
Nie, no nie gad... Wysyłaj zdjęcie.
Ty, ale my nawet nic nie zrobiliśmy jeszcze.
Wysłałem na kody w lobby.
Co, pokaż, pokaż, co, gdzie?
<laughs>
TSG, chodź do mnie, chodź do mnie. Tutaj, tu, TSG.
No idę.
Spójrz do góry.
Co tam te drzwi robią? <laughs>
Kurwa jest.
<laughs>
O!
Kurwa.
Nie ma już.
Okej.
Czekaj, nowy, nowy.
A, bo ty otworzyłeś te, dobra. Ej, poczekaj, ja ci pokażę. Ja się nauczyłem, okej? Ja ci zademonstruję, poczekaj, poczekaj, ja się nauczyłem. Czekaj, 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 czekaj. O! Widzisz?
No bo to musisz bardziej po tej stronie, tu o. To wtedy o.
Aha, bo ty chcesz z tej strony, okej, dobra.
Że przejście robisz.
No ja ogólnie chciałem ten.
Nie, mówię ci.
O, zepsułem.
Słuchaj, efekt najlepiej działa, jak jesteś przy drzwiach.
Ja wiem, ja wiem.
O. I patrz, i tutaj jest dziura teraz.
Ta, i można przejść, nie?
Nie, czasem, o.
No ja mogę. No nie.
O, Freddy FNAF.
To łatwo było.
Co ty gadasz, jest Freddy FNAF?
Tak jakby. Trochę.
Nie, nie ma. Ej, TSG, barykadujemy się tutaj, chodź, poczekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jest tu Freddy FNAF. Kuchnia jest.
No nie, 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 poczekaj. Takiego lepszego chcieliśmy. Kurczę, słabo mi to wychodzi teraz. Wczoraj było dobrze.
Wczoraj to ty chciałeś, żeby cię duch złapał.
Tak, mi się nie udało.
Ej, słuchajcie, mam dla was propozycję.
No.
Jak będziemy grać, to dajemy level trudności na trzeci i zbieramy mi na level 8, żebym miał krucyfiksa.
Okej, luz.
Krucyfiks się przyda.
No, bardzo.
Dobra, dół jest czysty. Temperatura nigdzie się nie zmieniała.
Okej, a właśnie, ja z tym fazmo czymś tam, psychofizykiem miałem gadać. Hello, hello. Może się wyciszę na Discordzie, tak? Bo ja będę trochę gadał na tym.
Znaczy nie, jeżeli zrobimy z pioną, to się nie opłaca.
Nie, nie przeszkadza? Dobra. Hello, hello.
Spada! Mam chyba.
Co masz? Gdzie masz? Na górze?
Temperatura... Ta.
Na górze. Poczekaj.
To jest gdzieś blisko.
A blisko. Myślałem, że już masz ten. Hello!
Znaczy, to już nie.
Guten Morgen. Guten Tag. O, zgasło światło, to chyba tutaj, wiesz?
O. Idę korki naprawić.
Nastaw wodę do gotowania.
O kurwa, gdzie są korki?
Nie wiem, bo się respie randomowo właśnie tak beznadziejnie.
Nie wiem, ja teraz patrzę kurwa przez kropki, bo latarki nie wzięliśmy.
Kiedy będziesz?
No, teraz jak będziecie.
No to dawaj się restartujemy.
No czekaj.
No rano chciał speedrun robić.
Aha.
No robimy speedrun, już znalazłem praktycznie pokój ducha.
O! Ale fajnie, widzę przez ściany.
Światło jest.
Ej, to jest gra.
Co?
Jak będą kości, to dasz mi dwie podnieść?
Mhm.
Bo potrzebuję do questa za 500.
I to jest G, wiesz co? Jest śmieszny błąd z tymi drzwiami. W momencie, w którym gra wykrywa, że te drzwi są zamknięte, a tak naprawdę dla nas wizualnie są one właśnie tak wyjęte z framugi, ty widzisz przez ściany, wiesz?
Jeżeli otworzysz te główne drzwi w ten sposób, co ja ci mówiłem, no nie?
No.
To jeżeli je zgliczujesz i będziesz patrzeć przez nie, to czasami może być tak, że cały dwór się usunie, no nie?
No to właśnie o to mi chodzi. Aha, no dwór, no to tak.
No.
W tym przypadku tak. Ja mam dom za sobą, wiesz?
Że cały dwór się...
Mam drzwi i za nimi nic nie mam.
A? Patrz, nowy. Ona do głównego wejścia.
Jak przyjdziesz na górę, to też zobaczysz, słuchaj.
Ale chodź do mnie, chodź do mnie.
No idę, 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 pędzę.
Bo tak pięknie zbagowałem drzwi, że nie musisz kucać, żeby przechodzić.
No dobra, ja już swoje nagrałem, także mogę iść do ciebie, to mam pamiątkę.
Patrz. Patrz, tutaj o. Nie, nie ruszaj, nie ruszaj. Patrz, tutaj.
Nie, nie.
Tak równo, fajnie postawiłem.
Poczekaj, ja muszę...
Tak równo, pięknie.
Ślicznie. Ślicznie, ślicznie.
To może być strych.
Ale mówiłeś, poczekaj, że znika dwór. Ja na razie nie znalazłem takiego kąta, żeby znikł.
Ale nie, teraz nie, bo to trzeba odpowiednio zbagować, czekaj.
Aha, no nie, nie, nie ruszaj. A, dobra.
No dobra.
Czekaj.
A poczekaj, to chodź na górę na razie.
Szukajcie może jakichś przedmiotów.
Ci pokażę, pochwalę się, chodź.
Dobra.
Co to się tu dzieje? Czemu przez ściany widzę?
No pokaż.
No właśnie, nie ruszaj tego! Pod żadnym pozorem!
Gdzie?
Do Unramy mówię, bo on mi psuł drzwi wczoraj. Mówię, nie tykaj, dobrze.
No gdzie?
Tutaj chodź.
No i co?
No i spójrz pod pewnymi kątami różnymi. Widzisz?
Co mam wyjść? Ale że w drzwi mam wejść tak o?
Nie, tu gdzie ja patrzę na przykład.
Okej. No to co? Chodzę.
No to powinno być takie bez tekstur.
Nie, wszystko mam tekstury.
Tak?
No mówię ci, ja mam jakieś useless drzwi.
To jest strych! To jest strych!
Okej.
Bo to jest twój...
I co, może nie u wszystkich działa, nie wiem, nie wnikam.
Nie. To jest twój największy dzisiaj wróg.
O, dobrze, zgasiłeś. Sprawdzam orby.
A powiedz mi, tu jest jakieś miejsce, jakaś szafa, żeby się ukryć, czy to tak po prostu on będzie się tutaj respić normalnie?
Będzie się respił.
Tak? I nie ma tutaj możliwości ukrycia.
Bo mi się przedmioty podświetlają, nawet jak latarki nie mam.
To git, ty. Fajnie masz.
Chłopie, ja tu z kropkami lecę.
O, o.
No dobra, to leć z kropkami.
Drzwi się zamknęły.
Jakie drzwi?
Dobra, otworzyłem.
Gdzie to są schody?
Przestraszyłem się.
Poczekaj. Droga ucieczki.
No dawajcie restart, żeby Speedy się nie nudził, no.
Nie mówiłem, ale Speedy nie chciał.
Nie,
Co?
znaczy, powiem wam, takie sobie wieże robię z klocków, więc...
Co?
Mówisz luz.
No, wieżę sobie robię z klocków. Biorę sobie 6 klocków.
I czemu jak tutaj w tej grze nie ma barierek, to ja nie mogę zejść z równej krawędzi po prostu.
Sprawdź Spirit Boxa.
Jakie to jest zesrane. Ty, ale zobacz, Unrama, ty też nie możesz tutaj zejść? Czy ja jestem upośledzony? Przecież tu nie ma żadnej bariery. <laughs> Gówno. Hello, ghost. Hi. We are friend. Are you hiding? I'm hungry, I scared.
Powiedz Scream.
Cream.
Cream.
Cream. Nie
Cream.
S.
cream, kurwa.
Cream.
Cream.
Cream, no mówię cream.
Taka. Cream. Krzyczeć po angielsku scream.
No cream, no. Zgasił.
Ja.
Cream, freezing temperature. Ghost. Hello. Jest, respił się, hunt jest.
Hunt. Hunt.
A.
Tak, uciekaj.
A nie, to straszak.
Okej. Dobra, da się przejść.
A nie, jednak hunt.
Jednak hunt. Ty mi tutaj głupoty opowiadasz, nie?
No i
Dawaj, skończył się.
Dobra. No nie gada, może jak zostawiliśmy samego, to wtedy.
Nie widzę orbów, szczerze.
Tak?
No. Więc można chyba wykreślić to ustawienie.
Ghost, hello. Are you sure about...
A w Spirit Boxie masz jakby tam mikrofonik i obok tego ducha, co nie?
No.
I to czerwone się pokazuje? Tobie nowy?
Nie wiem, nie widzę.
A nowy nie widzi.
No tak, no nie widzi. TSG idź do niego.
Hello, ghost. Oh, hello.
Okej, TSG chyba ja idę.
Where are you now? Where are you now? Sing me to sleep.
Dobra, zgadujcie losowego i dawajcie tam. Będziecie mieć rzeczy od razu.
Ghost. Stupid ghost, your mom is fat.
Wywaliło korki znowu.
Chyba też sądzi tak samo jak ja. O, git.
Dobra, korki są.
Dobrze. A tu są jakieś drzwi też kolejne. Dobrze.
Nie odpowiada na Spirit Boxa?
Nie.
Mam zeszyt i...
Ile mam sanity?
Nie wiem, nie widzę.
Nie widzisz?
Jestem w środku. Ty tu nowy robisz.
Drzwi.
Okej. Okay. Nie ma freezing.
Czasami chuchałem, ale...
Ale nie, poniżej zera.
Okej.
Musi być. Daj Spirit Boxa.
Słyszysz?
Polecam sobie Bluma łączyć.
Masz? Ty, ja przez cały czas miałem IMF-kę.
Nie odpowiada.
No mówiłem.
Ruszył jakimiś drzwiami ostatnio?
Nie, niczym. No tam drzwi nie było na górze. Drzwi się naprawiły, ty.
Sprawdzam dota. Tak. Pozbyłem się mojego jedynego źródła światła. Mam nadzieję, że będzie warto.
Tak? A dać ci latarkę?
Ale to byś musiał w tym zostać.
O kurwa, ciemnota to jest.
No nie, no było przed chwilą.
Jeżeli teraz zacznie huntować, to się zesram. Dobra, nie huntuję. Kurwa mać, weź nowy, idź na strych i popraw kamerę, bo spadło.
To czekaj, a powiedz mi, ile mam sanity i jak ten duch się nazywa?
Sanity masz 60% około.
Nie.
Okej.
A duch Mary J. Jones.
Czy da się na to łóżko wejść? Nie. Mary Jones! Nie działa. No dobra, to idę.
Idź popraw tą kamerę, która leży. I postaw ją koło dotca, tego laserka.
Czy ty mnie widzisz na tej kamerze?
Widzę twoje światło. O, widzę cię. Już cię nie widzę.
Gdzie to jest kamera? Tu podaj mi widziałeś.
O!
Jestem plecami?
O!
Jak ja jestem?
Minimalnie w lewo.
To?
Wróć się.
Nie, to jest wieszak. No.
Barierka schodów.
No to co?
No i koło barierki jest dosłownie.
Nie ma.
Jak to nie ma? Dosłownie koło tego byłeś.
Tu jest ten wieszok.
Stój przy barierce. Stój przy barierce.
No.
Ale żeby nowego
I dosłownie masz przed sobą. Dół, dół.
No nie mam przed co to jest?
Masz.
Aha.
Wziąłeś.
Takie małe. Jak to stawiać? Pod C? Nie.
F.
F przytrzymujesz i musisz nakierować dobrze.
Nie działa.
Jak to nie działa?
No nie, nie działa F.
Dobra.
Bo to musisz na dobrej, nie na wszystkich przestrzeniach możesz to położyć.
Może ja co... A. Dobra, okej. Już wiem, jak to działa. I w którą stronę ma być ustawione?
Czekaj, już do ciebie idę.
Tak? Ja ci ustawiłem jakoś. Pytanie, czy ty tak chcesz. A, no siema. To ja się zajmę drzwiami.
Weźcie mnie spingujcie, jak skończycie.
Okej, okej. Powiedz, jak wyjdziesz z tego domu.
Ja, okej.
To ja wezmę tą Marylę Rodowicz.
<laughs> Jest. Ona jeszcze żyje, ona jeszcze nie zginęła.
Taka stara raszla, to jest spoko. Ojej, no ja powiedziałem.
Przeżyła Elżbietę. Nowy rekord.
Się Maryla Rodowicz mi się tylko z jedną piosenką kojarzy i z niczym więcej tam, że z jakąś piłką coś tam strzelić gola. Taka nasza wola, czy coś takiego było.
W sensie, absolutnie nic do tej kobiety nie mam, ale z niczym poza jedną, jedyną piosenką ona mi się nic nie kojarzy. Nic. Ja wiem, że jest piosenkarką i tyle. Ja się znam na gwiazdach.
Ja wiem, że jest nieśmiertelna i wiem, że ją odmrażają na każdy nowy rok.
<laughs> Co ty gadasz? A naprawdę strzeliłem, że ona jest stara?
Tak.
Poczekaj, Hunt jest?
Nie.
IMF zaczął świrować.
Może piątka była.
Właśnie nie wiem, tak tylko tało.
Bo nie ma.
Bardzo mocno.
Ty, no to piątka. No to piątka chyba.
Ale świruje, ale to w jednym miejscu, wiesz?
Bo nie ma. No to piątka.
Jaka jest aktywność, powiedz mi, bo ty jesteś w aucie chyba.
Była przez chwilę czwórka.
No widać, widać. Bo ja na dolnym piętrze mi świrowało mocno, wiesz? Tylko że ja mam tu jakieś... Nie, wkurza mnie to światło. Czasami widać tego EMF-a, czasami jest całkowicie czarny, nie?
Nowy, pójdź na strych i sprawdź, czy zeszyt na zeszycie coś napisała.
No. Nie, na razie nie. Powiedz mi, jak ona się nazywa, Maryla Rodowicz. Bo już zepsułem sobie idealne drzwi.
Mary Jones.
Mary Jones, tak?
Mary Jones.
Mary Jones.
Mary Jones.
Mary Jones.
Mary Jones.
Mary Jones. Mary Jones. Mary Jones.
Mary Jones.
Mary Jones.
Mary.
Ona... Mary Jones, stupid ghost, go to me. Go to EMF 5. Stupid ghost, Mary Jones. Mary Jones. No nie wiem, chodź tu. Mary Jones. Mary Jones. Mary, Mary.
Ej, jest dot, jest dot, jest dot.
Jest? Masz tam wszystko?
Nie, wszystkiego nie mam, ale wiemy, że jest dot. Dot.
W sensie te kropki czy coś tam.
Ta.
Dobra. Mary Jones.
I to jest stara ruszpla komunistyczna. Bo ma sierp.
<laughs> Dobra. Mary Jones. Ja zniszczyłem sobie drzwi, chcę sprawdzić, czy ona.
Babcia, czy to ona?
Mary Jones. Mary.
Trzeba sprawdzić. Trzeba sprawdzić. O, czekaj! Jeżeli nie ma mroźnych temperatur, jesteśmy w domciu.
Tak?
Tak.
No ty chyba nie miałeś, bo ty byłeś na strychu i nic nie mówiłeś, że to poniżej zera musi być.
No nie, ale trzeba. Jeżeli teraz nie będzie jakby, to znaczy, że nie ma. I możemy jechać do domu.
No to się zamykam. To się zamykam, nic nie mówię, słuchaj, nie?
Dobra, to ja idę na strych sprawdzić temperaturkę.
Mary Jones.
A podobnie. Nie, to teraz nie mów. To jak chcesz zobaczyć, to żeby się nie wkurzał, bo jeszcze ciebie zje.
A nie, ale...
Ale nie podoba mi się ten EMF, bo ja widziałem u jakichś tam youtuberów, że oni mieli taki z gwiazdkami, jakby to nazwać.
No bo to ulepszony jest.
Tak, jest coś tak. Dobra, bo ja myślałem, że tylko taki jest, że zmienili.
Do
Już się chciałem skarżyć, nie?
każdego przedmiotu było.
Hunt jest chyba.
No nie ma. Nawet światła nie zgasiła.
Kroki słyszałem. A, może to tylko ten.
Nie, ja się nie ruszałem teraz akurat.
Nie ma, możemy iść do tamcia. Chodź, bo Spirit.
Ale ja chcę zobaczyć te drzwi sprawdzić. Mary Jones.
Ale poczekaj, jeszcze nie wyszłem.
No ale ona i tak u góry się respi, ja jestem po drodze. Mary Jones.
O.
A nie, bo ty musisz wyjść, przepraszam.
Już wyszłem, już wyszłem.
Zapomniałem, że się drzwi zamykają. Mary Jones. Teraz dopiero może być hunt. Sprawdź aktywność.
Użyła się, piątka.
Ty, a EMF 0. Mary Jones. Mary Jones. Mary Jones. Go to me. Stop hiding. Mary Jones. Mary Jones. Mów mi, jak będzie dziesiątka.
O! Goryo to przebiegły duch, który może zostać ujawniony przez światło laserowe tylko kiedy jest oglądany przez kamerę. Dlatego ja go wtedy nie widziałem przez docy.
Czyli co, ja przez latarkę podczas hunta tego już go nie zauważę i nie wiem, czy przejdzie przy drzwi?
Nie, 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 nie. Przez docy.
<laughs>
Te kropki, te laserek.
No, rozumiem przy docy, no.
No to on nie pokazuje się, jeżeli masz w ręce i patrzysz.
Poczekaj, powiedz mi tylko, zanim zacznę ją znowu wzywać, który to jest duch?
Goryo.
Ale góra, dół, prawo, lewo, nie wiem, coś tam.
W dowodach raz, dwa, trzy, cztery, prawy dół. Od dołu.
4, prawy dół, dobra, dzięki. Jest coś na G, dobrze.
Każdego, kto zostanie przyłapany na nadmiernej gościnności. Czekaj, nie, to nie to. Duchy Goryo. Kiedy jest oglądany przez kamerę. Wyjątkowa moc. Goryo zwykle widoczny jest przez aparat, tylko wtedy, gdy w pobliżu nie ma ludzi.
Okej. Powiem ci, ten EMF to też słaby jest, na pewno.
Słabość.
Podejrzewam, że to nie jest EMF, bo to jest dwójka teraz jakoś tak. Mary Jones.
Słabość. Rzadko widuje się i jest z daleka od miejsca śmierci.
Mhm. Mary Jones. Mary Jones.
Kończycie?
Już, już.
No, już mamy ducha. Tylko nowy.
Mary Jones. Mary Jones. Teraz się wkurzyła, bo jest coś tam EMF świruje.
Piątka.
Mary Jones. Stupid ghost. Your mom is fat. Stop hiding. Mary Jones.
Ej!
Co?
Bez EMF-ki, gdybyśmy nie mieli EMF-ki, tak by wyszło Goryo, więc jesteśmy chyba ustawieni.
Tak. No bo EMF tak. Nie mam sanity.
Sanity moje, widzisz?
Sanity masz około 25. Bo to nie...
Jeny. No dobra, to ja wychodzę, bo zanim ona do mnie przyjdzie, to jest porażka życia. Mary Jones, wal się. No generalnie to porażka z tą Mary Jones, no ci powiem. Ja tutaj wzywam, a Speedy czeka.
Mary Jones.
Mary Jones, wal się.
Wal się.
<laughs> No nie, no powiedziałem jej jeszcze na wyjściu, no myślałem, że może być hunt. Hancisko jakieś. TSG jest? Nie.
Wyciszenie.
On wyszedł.
No nieważne.
Zostawił nas, widzisz jaki ham?
Masakra.
I zobaczmy, czy mieliśmy rację.
Jak ty już byłeś pewien, no to powinniśmy być, nie?
Ej, a pamiętasz Nowy, jak graliśmy wtedy jeszcze z całą ekipą w nocy? Wczoraj?
No, dawno to nie było.
Wiesz, co ja robiłem?
No.
No nie wiem, ale ty masz tam Alzheimera czasami.
No, młodość mi się darza.
No i, a wiesz, co ja robiłem, bo wy mnie nie słyszeliście, co nie?
No.
A ja myślałem, że wy po prostu robicie ze mnie bekę, więc wiesz, co ja zrobiłem?
Mhm. No.
Odpaliłem sobie, kurwa, na Spotify'u playlistę minecraftowych muzyk i sobie po prostu łaziłem, kurwa.
<laughs> Spoko.